Cześć Wam, słuchajcie, dzisiaj Wam opowiem o rasie kur Araucana. Ogólnie rasa kur wywodzi się z Chile. Tak naprawdę no nie jesteśmy do końca pewni jej pochodzenia. Tak naprawdę jest to podobno z tego, co do źródła podają, wynik krzyżowania kur hodowanych przez Indian. I wywodzi się z Ameryki Południowej, z terenów dzisiejszych Chile. Jeżeli chodzi o wygląd tej kury, no to możemy tak naprawdę wyróżnić dwie wielkości, zwykłe i miniatury. Ptaki mają, no wiadomo, wyprostowaną postawę ciała, nie mają ogona, nie posiadają. Posiada takie puszyste pióra. Grzebienie ma takie groszkowe, takie czerwone. Jeżeli chodzi o skoki tutaj, no to tak naprawdę wszystko zależy od odmiany koloru ptaka. No i przykładowo, jeżeli miałyby być to powiedzmy niebieskie, no to jest to od czarno-oliwkowych do wierzbowo-zielonych kolorów. No i możecie sobie poczytać, jak tam właśnie źródła podają. Jeżeli chodzi o pszeniczne jakieś kolory, no to skoki są jasno wierzbowo-zielone i mniej więcej tak to wygląda. Jeżeli chodzi o masę ciała, no to kogut do 2,5 kg, kura do 2 kg, a miniaturowa do około kilograma, poniżej nawet. Jeszcze się przejdziemy trochę, pokażę wam. O, tutaj kurki sobie jedzą. Jeżeli chodzi o kolor jaja, no to mają taką barwę turkusową. Potocznie mówi się, że no jest to kolor zielony. Często no, myli się go z jajami zielononóżki, tylko zielononóżka ma takie malutkie jajka. Jeżeli chodzi o nieśność, no to jest to około 160 jajek w ciągu roku. Masa jaja przy kurach araukanach z miniaturach to jest około 30 gramów, a zwykła no to około mniej więcej 50. Mogę Wam jeszcze dodać, jeżeli chodzi o barwę upierzenia, no to mamy białe, czarne, jakaś kuropatwiano-jastrzębiata, bursztynowa, no w ogóle przeróżne mamy kolory. Do chowu osobiście nie miałem tej kury, wydaje mi się, że ma w miarę spokojny temperament do takiej zwykłej hodowli. Nie nastawiałbym się na jajkach, ale no tak jak mówię, ludzie hodują i z tego co mi wiadomo są zadowoleni ogólnie, jeżeli chodzi o kury ozdobne, bardzo fajna kurka. Także to by było na tyle, słuchajcie, trzymajcie się, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Gdybyście mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzu. Trzymajcie się, cześć.